Dzień dobry, dzień dobry, witam Was Paweł Biedrzycki, Strefa Inwestorów. Witam serdecznie już w nowym 2020 roku. Zapraszam do noworocznej analizy wideo, w której zastanowimy się nad tym, w co inwestować w całym 2020 roku, na co postawić. Dzisiaj mamy 2 stycznia, praktycznie końcówka sesji i ja przypominam, że to jest drugie wideo, które publikuję. Pierwsze pojawiło się już dzisiaj na kanale. Kto jeszcze go nie widział, to zachęcam do obejrzenia, ponieważ mówię tam o tym, dlaczego w tej chwili akcje na polskiej giełdzie są absurdalnie tanie i to jest bardzo dobre wprowadzenie do dzisiejszej analizy. Ale wracamy do tematu. Jak zwykle dokonam przeglądu sytuacji rynkowej. Przyjrzę się oczywiście indeksom zagranicznym, przede wszystkim amerykańskim S&P 500, NASDAQ, niemieckim DAX, mDAX i naszego regionu indeksom zagranicznym, głównie BUX i RTS. I to będzie dla nas taki wstęp dla sytuacji na polskim rynku. Później przegląd bardzo szeroki polskiej giełdy, WIG, WIG-banki, WIG20, mWIG40, sWIG80 oraz przyjrzymy się rynkowi walut, dolarowi i frankowi szwajcarskiemu. Zapraszam! Zaczynamy od omówienia sytuacji. Indeks S&P 500, no przypominam, na dobrą sprawę trwa już 10. rok hossa na indeksie amerykańskiej giełdy. To właściwie zaczynamy już 11. rok hossy. No i indeks S&P 500 bije kolejne rekordy. Ja przypominam, że my długoterminowo jesteśmy od wielu, wielu lat pozytywnie nastawieni do tego indeksu i to się nie może zmienić, tak? Takie klasyczne dla nas średnie prowadzące trend robocze, te, które wykorzystujemy, czyli ta czerwona 15-miesięczna i niebieska 45-miesięczna, po prostu od wielu, wielu lat pokazuje bardzo skutecznie, w jakim trendzie się znajduje indeks i on znajduje się w trendzie wzrostowym. Szybka średnia 15-miesięczna jest takim pierwszym wsparciem, długoterminowym wsparciem jest średnia 45-miesięczna. No i w tej chwili każde cofnięcie na indeksie S&P 500, no to jest, interpretujemy jako korektę do tej średniej 15-miesięcznej i kontynuację wzrostu. Więc każdą korektę zakładamy, że po każdej korekcie głębszej i tak indeks ponowi nowe maksima, no bo tego uczy historia. Dopiero na dobrą sprawę przełamanie średniej 45-miesięcznej, tej niebieskiej, jest dla nas sygnałem, że coś niepokojącego w długim terminie na indeksie giełdy amerykańskiej się dzieje. Przy czym warto pamiętać o jednej rzeczy. To, że indeks jest na historycznych maksimach, to, że pozostaje silny, wcale nie oznacza, że musi tak mocno zyskiwać na wartości. No może rozpocząć się tutaj jakaś konsolidacja i te dynamiki na indeksie amerykańskiej giełdy mogą słabnąć, no bo mamy efekt bazy, bo spółki są coraz większe, bo wyniki są coraz wyższe, tak? Coraz trudno utrzymywać takie dynamiki, a pamiętajmy, że w porównaniu do giełdy chociażby polskiej, amerykańska giełda jest wysoko wyceniana. I jeżeli popatrzymy sobie na taki indeks NASDAQ, który również bije historyczne rekordy, który jest napędzany hossą na kilku takich największych spółkach amerykańskiej giełdy, no to mamy podobną sytuację. To nie oznacza, że tam się coś złego musi wydarzyć, ale czujemy intuicyjnie, że ta hossa jest dojrzała. A historia pokazuje, że jest taki etap hossy, kiedy już te wzrosty są bardzo dojrzałe, że szuka się tanich spółek. Inwestorzy już intuicyjnie czują, że jest drogo i zaczynają szukać czegoś, co jeszcze tak mocno nie urosło w ramach trwającej hossy i zawsze i zazwyczaj to jest taki ostatni etap hossy. Więc jeżeli kierując się taką analogią, po wielu, wielu latach wzrostów w Stanach może dojść do takiej sytuacji, że ci amerykańscy inwestorzy zaczną szukać okazji inwestycyjnych poza Stanami Zjednoczonymi, no bo wiedzą intuicyjnie, że już jest drogo, to nie oznacza, że tam bańka pęknie i wszystko będzie leciało na łeb na szyję. Po prostu jest już drogo i inwestorzy zaczynają szukać okazji. Więc o ile nasze nastawienie na ten rok do Stanów Zjednoczonych jest pozytywne, bez zmian, bo nie może być inne, to już mamy świadomość tego, że te dynamiki już wcale nie muszą być tak dobre jak w minionych latach. To pokazuje chociażby zachowanie takich indeksów jak niemiecka giełda. DAX, czyli indeks największych niemieckich spółek, gdzie tam trudno podejrzewać ten indeks o jakąś tam specjalną innowacyjność, zbliża się do okolic historycznych maksimów z początku 2018 roku. No i zakładamy, że te poziomy wyłamie. Jaka jest przyczyna główna wzrostów na giełdzie niemieckiej? Przede wszystkim to, że inwestorzy liczą na ożywienie gospodarcze w Europie, które spowoduje oczywiście z automatu przeniesie się na poprawę wyników finansowych niemieckich spółek. No i jakby w tą wizję wpisuje się mDAX, czyli średnie niemieckie spółki. One pierwsze wystartowały, już są na historycznych maksimach, no i one biją historyczne rekordy, indeks jest na historycznych poziomach, wyłamał tą długą konsolidację z 2018 roku, z pierwszej połowy. No i w tej chwili jest tak, że można zakładać ruch powrotny i kontynuację wzrostów. Więc jeżeli byśmy mieli zestawiać, no to tak, S&P 500, ale już niemiecka giełda wydaje się bardziej atrakcyjna. No idźmy dalej. Węgierski BUX, tak? Czyli już nie, rynek nie tak odległy od naszej giełdy, bo strukturalnie bardzo podobny. No i tutaj mamy historyczne maksima. Mamy wieloletnie rekordy. Indeks bije kolejne rekordy giełdowe. Jest najwyżej w historii i nic nie wskazuje na to, żeby coś tu się miało zmienić. I tutaj to pokazuje, że wzrosty na giełdach takich jak nasz region mogą być, tylko muszą ku temu być stworzone odpowiednie warunki. No i też warto wspomnieć o fakcie wzrostów na giełdzie rosyjskiej. My oczywiście to przez miniony rok uważnie śledziliśmy, mówiliśmy, że tutaj jest potencjał. Klasyczny trend wzrostowy i w tej chwili siła rosyjskiej giełdy jest argumentem przemawiającym za tym, że dolar może się osłabić. Jeżeli dolar się osłabi, giełda rosyjska oczywiście na tym zyskuje ze względu na chociażby surowce, ale też to sprawia, że inwestorzy amerykańscy szukają okazji inwestycyjnych poza Ameryką. No i w tej sytuacji może się stać tak, że polska giełda może się wydawać w jakiś tam sposób atrakcyjna dla inwestorów zagranicznych, no bo prawda jest taka, że my jesteśmy takimi maruderami, nawet w porównaniu do giełdy węgierskiej czy rosyjskiej. No wystarczy spojrzeć, tak? No dzisiejsza sesja na WIG-u rzeczywiście po tym naszym wideo bullish, że polska giełda jest w stanie, rzeczywiście ruszyła z miejsca i tutaj rzeczywiście mamy szansę na jakieś odwrócenie tych negatywnych tendencji, ale prawda jest taka, że w tej szerszej perspektywie polski rynek giełdowy no, praktycznie nie zmienił wartości w minionym roku. No i jest szansa, że na zasadzie takiej, że kończy się hossa, kupmy coś, co jest tanie, może przyciągnąć do siebie inwestorów. Oczywiście jest wiele czynników innych, które za tym przemawia, ale o tym za chwilę. Co tutaj jest ważne? Przede wszystkim ważne jest to, że indeks WIG przełamuje średnią 200-dniową, tą czarną. To jest ważny poziom dla polskiej giełdy, no bo to jest taka granica hossy i bessy, ja zawsze mówię na polskiej giełdzie. W końcu te wybicie powinno być skuteczne, jeżeli wyjdziemy jeszcze powyżej te maksima z listopada, no to mamy praktycznie formalnie powiedziane, że indeks WIG wchodzi w trend wzrostowy. No bo mamy od dołu sekwencję coraz wyższych dołków, przełamujemy jakiś tam układ średnich, konsolidacja średnich i wybicie ważnego oporu, które sugeruje, że te średnie że indeks rozpoczyna trend wzrostowy. Co jest ciekawego jeszcze? No, bardzo ciekawie zachowuje się indeks WIG20 w zestawieniu do dolara. Proszę zobaczyć, że co jest tutaj bardzo ciekawe, że ta ostatnia przecena na indeksie WIG20, która praktycznie zbiła jego notowania na nowe, wieloletnie nawet minima, nie towarzyszyła jej w tej chwili zwyżka na amerykańskim dolarze. Mamy taką bardzo silną dywergencję pomiędzy dolarem a WIG-iem 20. Co to oznacza? No, to oznacza, że to jest oczywiście dobra wiadomość dla WIG-u 20 i dlatego on zyskuje na wartości, ale to też jest zła wiadomość dla dolara. Może być tak, że ten rok dla amerykańskiej waluty będzie gorszy, a to jest jedna z najlepszych informacji dla polskiej giełdy, no bo historia uczy, że silny dolar to jest słaby indeks WIG20, słaby dolar to jest silny indeks WIG20. I teraz co by miało napędzać siłę tego polskiego indeksu? No przede wszystkim klasyka banki. Z technicznego punktu widzenia indeks WIG banki przełamał bardzo ważny opór, tak, w postaci okolic tych minimów jeszcze z sierpnia, później z października, no ale cały czas jesteśmy poniżej tych średnich. No i tutaj no, trudno mi jest uwierzyć w jakieś mocne wzrosty na indeksie bankowym. No, cały sektor jest w obliczu takich wyzwań, że tutaj trudno będzie o jakąś mocną zwyżkę. Tak naprawdę moim zdaniem przyszłość indeksu WIG banki w tej chwili leży w notowaniach franka szwajcarskiego. I tutaj szybciutko przechodzę. Mamy notowania CHF PLN, który znajduje się oczywiście w trendzie wzrostowym długoterminowym, ale ta końcówka roku była dość słaba dla notowań franka. No i tutaj mamy ukształtowany taki ważny poziom wsparcia w postaci tej średniej 200-dniowej, tak, czarnej. Jeżeli tak by się stało, że ta średnia by została przełamana, jeżeli by się tak stało, że frank szwajcarski wszedłby w trend spadkowy, no to by była bardzo dobra wiadomość dla polskich banków, bo przypominam, czego się boją przede wszystkim akcjonariusze polskich banków. Oczywiście tych wszystkich spraw związanych z frankami szwajcarskimi. Toczą się sprawy sądowe, nie wiadomo kto je wygra, ale pamiętajmy, że tam ostateczne rozliczenie tych kredytów jest uzależnione od notowań franka szwajcarskiego, jakie są dzisiaj w momencie rozliczenia. Więc im frank szwajcarski będzie niżej, to nawet jak te banki będą przegrywały te procesy, to te koszty będą dla nich coraz mniejsze. Więc jeżeli by się tak stało, że frank by wszedł w jakąś taką trwałą przecenę, Zmieniłby trend ten długoterminowo wzrostowy na spadkowy, podobnie jak dolar, no to to by była jakiś tam impuls potencjalnie dla sektora bankowego, no bo tak, na wzrost stóp procentowych nie mamy za bardzo co liczyć, na wyższy wzrost gospodarczy, który napędzi popyt na kredyty, no raczej nie, no jesteśmy jednym z najszybciej rozwijających się gospodarczo krajów w Europie, więc trudno tutaj oczekiwać czegoś więcej. Więc to są czynniki, które nie powinny sprzyjać, no tu się nic nie zmieni. Zmienić się może jedynie frank szwajcarski, który jeżeli wejdzie w trwały trend spadkowy, no to każdy miesiąc niżej będzie ulgą zmniejszać ryzyko dla sektora bankowego i przez to sprawiać, że po pierwsze udział kredytów frankowych w bilansach będzie spadał, a to z automatu będzie oznaczało dużo mniejsze ryzyko, no bo polskie banki już od wielu, wielu lat nie udzielają kredytów frankowych. Więc polska giełda tak, ale no wybiórczo. Wydaje się, że dużo bardziej atrakcyjnym pod względem inwestycyjnym są mniejsze spółki na polskiej giełdzie, bo one są równie tanie, a może nawet tańsze niż WIG20, a nie są właśnie obarczone przede wszystkim efektem bazy, że te spółki są duże, tak, mają duże przychody, duże zyski, relatywnie oczywiście, duże wyceny, więc teoretycznie mogą szybciej rosnąć kursy akcji, to może się więcej pozytywnego wydarzyć. A po drugie, nie są obciążone ryzykiem politycznym ze względu na akcjonariusza. W WIG20 mamy dużo spółek z akcjonariuszem w postaci Skarbu Państwa i to też, to z jednej strony jest plusem, ale z innej strony też może być minusem. I pod względem technicznym mWIG40, na przykład średnie polskie spółki, wygląda całkiem ciekawie, tak? Indeks przełamał bardzo ważny opór w postaci tej średniej 200-dniowej i tych minimów z maja, praktycznie z 2019 roku, z początku i z maja 2019 roku. I z technicznego punktu widzenia, oczywiście tutaj należy oczekiwać jakiegoś ruchu powrotnego, cofnięcia, ale z technicznego punktu widzenia, no tutaj jest szansa na rozpoczęcie trendu wzrostowego na indeksie mWIG40 i szczerze mówiąc w taki scenariusz wierzymy. Jeszcze bardziej atrakcyjny no jest dla nas indeks sWIG80, no ale to nie jest żadna nowość, no my to śledzimy od wielu, wielu miesięcy, no bo to jest też indeks, który w minionym roku najmocniej zyskał na wartości, tam około kilkunastu procent wzrósł sWIG80, to jako jeden z nielicznych indeksów. I tutaj proszę bardzo, mamy potencjalnie wybicie z konsolidacji wielomiesięcznej, no i przede wszystkim układ średnich zapowiadający gotowość do dynamicznego ruchu, plus niskie wyceny wskaźnikowe, no to wszystko sprawia, że rzeczywiście plus PPK, które potencjalnie mogą być realnym, wywrzeć realny popyt na ten indeks, to wszystko razem sprawia, że rzeczywiście ten marazm, ten trend wzrostowy na indeksie sWIG80 może być kontynuowany. Więc pytając, W co inwestować w 2020 roku? No to mamy tak. Wszystko jest drogie, kryzysu na horyzoncie jeszcze nie widać, hossa na świecie trwa od wielu lat i to jest taki etap hossy, w którym niektórzy inwestorzy zaczynają szukać tego, co jest tanie. I jednym z takich rynków giełdowych jest oczywiście polska giełda. W ramach tego naszego rynku giełdowego oczywiście wiele sektorów jest tanich, nie bez powodu, ale jest grono spółek, czy małych, czy średnich, które rzeczywiście zostały potwornie przecenione, są często wyceniane poniżej wartości aktywów, jakie posiadają. No i to może sprawiać, że w tej zaawansowanej hossie, jakiej jesteśmy, rzeczywiście taki polski rynek, zwłaszcza te małe i średnie polskie spółki, mogą wrócić do łask, zwłaszcza że przyszły rok to jest inflacja. Mamy na horyzoncie perspektywę inflacji, brak podwyżek stóp procentowych, no to oznacza jedno, że te depozyty bankowe będą realnie przynosiły straty i to może być takie uczucie, impuls, że również szerokie społeczeństwo zacznie szukać jakichś bardziej ryzykownych inwestycji niż prawda, nieruchomości. My w bardzo byczych nastrojach rozpoczęliśmy rok 2020. Już, tak jak już wspominałem, kto nie widział, opublikowaliśmy wideo na temat tego, dlaczego polska giełda naszym zdaniem jest absurdalnie tania. Teraz opublikowaliśmy wideo o tym, w co inwestować w 2020 roku. Planujemy przeprowadzić jeszcze webinar na temat strategii inwestowania na 2020 rok, trendy branży i założenie na rok 2020, gdzie dużo więcej będzie takich bardzo twardych faktów niż tutaj wspominałem. No i też będziemy publikowali kolejne praktyczne materiały już dla abonentów Strefy Inwestorów. Raport Trendy Inwestycyjne 2020, gdzie będziemy omawiali rynki, sektory, wideo na temat podejścia do inwestowania w oparciu o wartość i o wzrost, takie bardziej edukacyjne. To będzie materiał kilkadziesiąt minut. Kolejny webinar już dla członków Strefy Inwestorów, najlepsze spółki na 2020 rok, czyli omawiamy konkretne firmy, które wybierzemy w ramach tych najbardziej atrakcyjnych sektorów. No i oczywiście jeszcze dostęp do syndykatora. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany czymś więcej niż takimi ogólnymi informacjami, to zapraszamy do dołączenia do naszej społeczności. Startujemy z naborem do Strefy Inwestorów 7 stycznia.
Kończymy 22 stycznia, więc jest trochę czasu. No i w ramach tego są portfele, analizy fundamentalne, podcasty ekstra, dużo, dużo ciekawych materiałów, takich bym powiedział bardzo konkretnych. No i to jest ten okres, w którym można dołączyć do nas lub wznowić swoje członkostwo i zgarnąć 4 wartościowe bonusy tylko w styczniu 2020. W bardzo optymistycznych nastrojach zaczynamy ten rok 2020. Liczymy na taki efekt końca hossy, że pod koniec hossy kupuje się to, co jest tanie, a nie to, co jest już bardzo, bardzo drogie, przez wiele lat rosło. I do tego grona bez dwóch zdań można zaliczyć polski rynek kapitałowy. To wszystko, co dzisiaj przygotowałem. Bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam i życzę dużych zysków. Jeżeli zainteresowała Ciebie analiza wideo i chcesz dowiedzieć się więcej o inwestowaniu na giełdzie, pobierz teraz e-book mojego autorstwa pod tytułem Jak analizować wykresy giełdowe. Dowiesz się z niego m.in. o tym, jak skutecznie inwestować z użyciem analizy technicznej, czy trzeba przewidywać przyszłość, żeby zarabiać na giełdzie, jaki sposób inwestowania przynosi największe zyski. Wejdź teraz pod adres strefainwestorów.pl/e-book lub kliknij w link pod wideo, aby pobrać e-book za darmo.